Staraj się usiąść wygodnie. Przyjmij komfortową pozycję. Połóż jedną rękę na klatce piersiowej. Ciut ciszej jeszcze poproszę. Drugą na linii brzucha. Postaraj się oddychać do przepony. Przez cały czas trwania ćwiczenia oddychaj tylko i wyłącznie przez nos. Zwróć uwagę na to, jakie dźwięki do ciebie docierają. Postaraj się odczuć temperaturę powietrza tego miejsca. Odczuj tą przestrzeń. Weźmiemy teraz kilka wdechów na 4 i kilka wydechów na 6. 4, 3, 2, wdech, 6, 5, 4, 3, 2, wydech. 4, 3, 2, wdech, 6, 5, 4, 3, 2, wydech. 4, 3, 2, wdech, 6, 5, 4, 3, 2, wydech. 4, 3, 2, wdech, 6, 5, 4, 3, 2, wydech. Połóż ręce luźno, wzdłuż ciała, tak aby było ci wygodnie. Postaraj teraz podążać się ze swoim oddechem. Pozwól ciału oddychać tak, jak chce. Zwrócimy teraz swoją uwagę do ciała. Przeskanujemy je. Sprawdź, czy w którejś części ciała czujesz napięcia. Jak czuje się twoja głowa? Czy czujesz napięcie w którejś części twarzy? Może szyi? Ramion? Jak czują się twoje barki? Plecy? Czy masz spięte ramiona? Może odczuwasz napięcie w części dolnej kręgosłupa, w odcinku lędźwiowym?
Zwróć uwagę na ruchy klatki piersiowej przy wdechu i przy wydechu. Czy czujesz napięcia w miednicy, pośladkach, udach, kolanach, może w łydkach? Czy czujesz coś w stopach bądź kostkach? Teraz przejdziemy do praktykowania napinania poszczególnych partii ciała. Biorąc delikatny wdech, będziemy napinać wskazane przeze mnie miejsce. Wytrzymamy w napięciu przez 6 sekund. Następnie z wydechem odpuścimy napięcie. W tym ćwiczeniu chodzi o to, aby odczuć różnicę pomiędzy spięciem mięśniowym a odpuszczeniu napięcia. Zaczniemy od głowy. Przy wdechu zrobisz szeroki uśmiech, taki w grymasie, najmocniej jak się da. Wytrzymasz tak 6 sekund. Przy wydechu odpuścisz napięcie. Bierzemy wdech, napinamy usta w szerokim grymasie. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuszczamy napięcie. Poczuj różnicę. Teraz przy wdechu zrobimy usta w dzióbek, zmarszczymy nos, zepniemy mocno czoło. Wytrzymamy tak 6 sekund. Weź wdech, zrób usta w dzióbek, zmarszcz czoło, napnij brwi w stronę nosa. Wytrzymaj tak przez 6 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść napięcie i poczuj różnicę. Odczuj teraz swój język. Przy wdechu przyciśniemy język tuż za linią górnych jedynek. Odczekamy tak 6 sekund, z wydechem odpuścimy. Bierzemy wdech, naciskamy językiem tuż za przednimi jedynkami. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuszczamy napięcie. Przejdziemy teraz do szyi. Z delikatnym wdechem popatrzymy w górę bez unoszenia głowy, odczuwając napięcie w szyi. Bierzemy wdech, patrzymy w górę. Delikatnie odchylamy głowę. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuszczamy napięcie.
Przy kolejnym wdechu uniesiemy ramiona maksymalnie w górę jak się da i zepniemy łopatki mocno w dół. Bierzemy wdech, unosimy ramiona. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuszczamy napięcie z tego miejsca. Poczujcie różnicę. Przy kolejnym wdechu zauważ, jak oddycha Twoja klatka piersiowa, jak rozszerzają się mięśnie międzyżebrowe. Przy wdechu wstrzymaj powietrze i wytrzymaj tak przez 6 sekund. Weź duży, głęboki wdech i wytrzymaj. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść powietrze. Poczuj rozluźnienie. Przy kolejnym wdechu wypnij mocno plecy do przodu i zepnij pośladki. Weź wdech, wypnij plecy do przodu, zepnij pośladki i wytrzymaj tak przez 6 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść napięcie wraz z wydechem. Przy kolejnym wdechu będziemy miarowo zaciskać pięści, a łokcie wbijać w siedzenie bądź w siedzisko. Weź wdech, napnij miarowo pięści, wbij łokcie w siedzisko. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść napięcie. Zauważ różnicę. Przejdziemy teraz do ud. Wyobraź sobie, że trzymasz pomiędzy udami delikatną piłkę plażową bądź gąbkę. Zepniesz uda w górę, napniesz mięśnie ud i wytrzymasz tak przez 6 sekund. Weź wdech, napnij uda i wytrzymaj. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść napięcie z tego miejsca. Przy kolejnym wdechu pięty wbijesz mocno w podłogę, uniesiesz stopy do góry i zepniesz mięśnie łydek. Weź wdech, wbij pięty w podłogę, zepnij łydki i wytrzymaj tak 6 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść napięcie ze wskazanego miejsca.
Teraz wraz z wdechem podwiniesz palce pod siebie, na ile to jest możliwe. Weź wdech, podwiń palce stóp i wytrzymaj tak 6 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij się. Odczuj różnicę. Odczuj ugruntowanie z podłożem. Teraz spróbujemy napiąć poszczególne partie ciała, zaczynając od głowy, oczy, nos, usta, szyja, barki, ramiona, plecy, klatka piersiowa, dolny odcinek kręgosłupa, pośladki, uda, kolana, łydki, kostki i stopy. Wraz z wdechem postarasz się napiąć wszystkie partie, które napinaliśmy przed chwilką za jednym razem. Weź wdech, napnij wszystkie opisane partie ciała i wytrzymaj tak przez 6 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpuść. Weźmiemy teraz kilka miarowych wdechów na 5 i wydechów na 5. Postaraj się, aby one były równomierne, rytmiczne i wynikające z siebie. Bez oceny, z pełną akceptacją, bez wymuszenia. Niech każdy wykona to we własnym rytmie. Wdech na 5 i wydech na 5. Wdech. 4, 3, 2, 1. Wydech. 4, 3, 2, 1. Wdech. 4, 3, 2, 1. Wydech. 4, 3, 2, 1. Niech oddech wynika z siebie, zarówno wdech, jak i wydech. Niech nie będzie wymuszony, niech wynika z Twojego ciała. Połóż teraz palec pod nosem. Postaraj się odczuć, jak ciepłe powietrze wpływa do Twojego nosa. Przepraszam, chłodne powietrze wpływa do Twojego nosa, a cieplejsze powietrze z niego wypływa. Niech będzie to miarą Twojej koncentracji. Oddychaj swobodnie, przez nos, do przepony.
A teraz powoli, we własnym tempie, wróć do tego, co na zewnątrz. Postaraj się ponownie odczuć temperaturę powietrza tego miejsca. Zauważ dźwięki, które do ciebie docierają. Zaobserwuj za pomocą swoich zmysłów to, co słyszysz i widzisz. Postaraj się odebrać również informacje ze swojego ciała. W tym krótkim ćwiczeniu oddechowym zostało zawarte kilka ważnych wskazówek. Oddech przez nos, oddech przeponowy, bycie w ciele, odpuszczanie, napinanie poszczególnych partii ciała, dzięki czemu nasze ciało nauczy się trochę odpuszczenia. Możemy je wykonywać codziennie rano bądź przed położeniem się spać. Jest to proste ćwiczenie związane z uważnością, z akceptacją, z odpuszczeniem myślenia, z odpuszczeniem stresu. Mam nadzieję, że poczuli się Państwo lepiej. Dziękuję za uwagę.
Naturalnym sposobem.